Witajcie moi drodzy. Dzisiejszy temat: obliczanie procentu danej liczby, rozwiązywanie zadań. Chciałabym rozpocząć od zadania tekstowego piątego na stronie 248. Tata Marka zarabia miesięcznie 3000 zł i od tego płaci 20% podatku. Ile złotych wynosi podatek i jaką kwotą jest jego pensja netto? No to zacznijmy od pojęć, które tutaj występują. No, moi drodzy, dorośli pracują. I gdy pracują, zarabiają jakąś kwotę pieniążków. I jeśli, załóżmy, ktoś dostaje 2000 zł, dostaje, to znaczy, że dostaje na rękę, dostaje na konto, to nie jest tak, że to jest jego pensja, tylko to jest powiedzmy część pensji. To jest kwota netto. Co to znaczy? Netto to znaczy, że zabrane zostały różnego rodzaju opłaty, jakieś podatki, jakiś ZUS, ubezpieczenia i tak dalej, i tak dalej. Tak naprawdę, gdy dorośli podpisują umowę, to na tej umowie widnieje kwota brutto. To znaczy, to jest T i T. To znaczy, powiedzmy, ta sama osoba na umowie ma 3000 zł. Dostanie na konto 2000, ponieważ 1000 zł, taki przykład wymyśliłam, to były podatki, ZUS, PZU, czyli ubezpieczenia i różnego innego rodzaju opłaty, które pracodawca musi zrobić. Więc zawsze pamiętajcie, netto to jest po zabraniu podatków, jakichś opłat. Dokładnie tak samo netto będzie się odnosiło do towaru, bo gdy kupujecie jakieś produkty, nie wiem, na przykład czekoladę, jest ona zapakowana w jakiś kartonik, to na tym kartoniku jest napisana masa netto. Netto to znaczy, że tyle waży sama czekolada. Ale jeżeli będzie napisane brutto, to znaczy, że gdy będziemy mieć taką czekoladkę i będzie napisane 200 gramów i netto, to znaczy, że tyle waży czekoladka. Ale jeżeli będzie cena, waga brutto, to znaczy będzie musiało być powiedzmy 300 gramów, bo plus waga opakowania. Dobra, przechodzimy do zadania. Tata Marka zarabia 3000 zł. I od tego płaci podatek 20%. Ile złotych wynosi podatek, jaką kwotą jest jego pensja netto? No to zaczynamy. Najpierw policzmy ten podatek. Przypomnijmy sobie, jak to zrobić.
No, metody mieliśmy no przynajmniej dwie. 3000 zł to jest dla nas 100%, więc możemy sobie policzyć w głowie, bo chcemy znać 20%. W jaki sposób to zrobić? No możemy podzielić 100 przez 5 i otrzymamy 20. I dokładnie to samo musimy zrobić z tymi 3000 złotych. 3000 podzielić przez 5. Jak to obliczyć? Możemy sobie ułatwić i zakryć zera, czyli 30 podzielić przez 5. Już wszyscy wiedzą, że to jest 6 i dwa zera, które zakryłam, dopisuję. Czyli te 20% to 600 zł. To już wiemy, ile wynosi podatek. Tyle, podatek. Ale mamy jeszcze coś policzyć. Jaką kwotą jest jego pensja netto? Czyli ile zostanie po zabraniu tego podatku. Czyli 3000 odjąć te 600 to 2400. No i oczywiście musimy udzielić odpowiedzi do zadania. Mamy pytania dwa, więc na dwa pytania należy odpowiedzieć. Odpowiedź. Podatek wynosi 600 zł oraz pensja netto wyniesie 2400 zł. Ok. No to może siódme. Pani Maria kupiła lodówkę za 1000 zł. Lodówka 1000 zł. Zmywarkę za 1600 i robot za 400. Właściciel sklepu udzielił zniżki 20% ceny każdego produktu. Oblicz, o ile mniej zapłaci pani Maria za każdy sprzęt, a ile za cały zakup. Czy pani Maria zyskałaby, gdyby odliczyła 20% od sumy cen zakupionego sprzętu? Dobra. Najpierw mamy pierwszą rzecz. Ile zapłaci za każdy sprzęt, skoro 20% zniżki mamy od każdej ceny? To bierzemy lodówkę. 1000 zł. Tutaj użyjemy drugiego sposobu. Gdy liczyliśmy procent liczby na poprzednich zajęciach, to Dowiedzieliśmy się, że możemy pomnożyć procent razy tą liczbę. Zatem teraz zamieniam 20% na ułamek zwykły. I razy 1000, 0. I zobaczcie, mam 20 razy 10, czyli 200. Tyle obniżki dostała. A my mamy policzyć co? Cenę każdego produktu po obniżce. Czyli z tego będzie wynikało, że nasza lodówa będzie kosztowała o 200 zł mniej, czyli 800. Podkreślę, żeby nie zapomnieć. To liczymy zmywarkę. Znów 20% będzie mniej, czyli najpierw policzmy to 20%, czyli 20 setnych razy 1600 i 0. 20 razy 16. Zróbmy najpierw 2 razy 16, czyli 32 i 0. Zatem 1600 odjąć 320. To będzie 1280. I zostało 400 zł jeszcze, czyli 20% z 400, 20 setnych i 0. 20 razy 4, 80. No i zobaczcie. Mamy cenę każdego produktu. Wróćmy do treści zadania, żeby się nie pomylić. O ile mniej zapłaci za każdy sprzęt? No to zapłaci za każdy sprzęt tutaj o 200 mniej, o 320 mniej i o 80 mniej. Tu nie odjęłam jeszcze, zobaczcie, 400 odjąć 80, 320 to będzie cena. Dobra, pogubimy się. Tu będzie nowa cena. To są nowe ceny, a tutaj podkreślane liczby to są obniżki, że o 200 mniej, o 320 mniej i 80 mniej. Teraz, czy pani... I jeszcze mamy policzyć, ile za całe zakupy. No to liczymy. 300, 800, 1280 i 320. 800 i 1200 to 2000, 2300, 2400. Tyle za całe zakupy. Całe. I co dalej? Teraz jest pytanie. Czy pani Maria zyskałaby, gdyby odliczyła 20% od sumy cen zakupionego sprzętu? No to zobaczmy. 1000, 1600. Najpierw dodamy sobie te ceny, które były. Ile to będzie? 1000, 2600, 3000 mamy. I od tego teraz, od tej kwoty będziemy obniżkę 20% liczyli, czyli 20% razy 3000, czyli 20 setnych razy 3000, raz, dwa, trzy, ojej, źle.
To 0 zostaje. Mam tylko dwa zera. 20 razy 30 to jest 600. No i zobaczcie, tyle dostała obniżki. No to ile by zapłaciła za towar? 3000 odjąć 600. 2400, zobaczcie. Czy zyskałaby, gdyby odliczyła 20% od wszystkich sprzęt, od ceny, od sumy tych cen? Nie, jest to ta sama kwota. Nie ma znaczenia, czy liczymy obniżkę od każdego produktu osobno, czy od sumy tych produktów. Ten procent jest zawsze taki sam. No i moi drodzy, udzielcie teraz odpowiedzi, tak, że każdy sprzęt kosztuje tyle, a za cały zakup musiała zapłacić taką kwotę. Przejdźmy teraz może do zadań. Może zadanie ósme jeszcze zrobimy. Zobaczcie. Co jest większe, mamy stwierdzić? Czy 50% ze 120, czy 25% z 240? Żeby to stwierdzić, to musimy policzyć. Jeśli ktoś liczy w głowie, to ok, ale ja pokażę, jak to obliczyć. Możemy to obliczyć po pierwsze, wymnażając 120 razy 50, a 50% to jest 50 setnych, razy 120 i 0, zawsze góra, dół, góra, dół. 5 razy 20, 60. I teraz mamy 25 z 240 i robimy dokładnie tak samo. Razy 240, 25 setnych razy 240. I skracamy sobie. Mogę sobie skrócić przez 5 i 2. 12 razy 5 jest 60. Czy jest coś większe? Nie. Te dwie rzeczy są równe. Ale mamy jeszcze B do zrobienia. 10% z 95 i 75% z 12. No to liczymy. Znów 10% razy 95, czyli 10 setnych razy 95. No i uwaga, mogę skracać, a mogę to sobie tak zostawić. Czyli będę miała 10 setnych razy 95 pierwszych. 10 razy 95 to jest 950 setnych. No i zamieńmy to teraz sobie na liczbę mieszaną. Najpierw 0 i teraz 95 podzielić przez 10 to jest 9,5, czyli 9,5. To liczymy teraz 75 z 12, czyli 75 setnych razy 12. Żeby było łatwiej, sobie skróćmy. Przez 25 będą 3 czwarte, czyli 3 czwarte razy 12 pierwszych i jeszcze skracamy, czyli 9. Która z tych liczb jest większa? Ta.
Moi drodzy, chciałabym, żebyście poćwiczyli sobie obliczanie zadań tekstowych. Liczycie dokładnie tak, jak liczymy do tej pory. Tak, rozpisać sobie te procenty. Spróbujcie. I czytajcie uważnie zadania tekstowe, bo tak naprawdę nie są skomplikowane, tylko trzeba uważnie przeczytać. I dla Was będzie zadanie numer 9, 10, no i 11. I strona 249. Do usłyszenia.